Siemano. Chciałem się pochwalić, co tu się znalazło ostatnio na live'ie, na ostatniej wyprawie. Nie ma tu jeszcze Jezuska, ale to zagram, nagram osobnego shorta. Kurde, co do tych plomb, to trudno jest powiedzieć, bo na obiektywie są tak ogólne informacje. No najprawdopodobniej są to plomby jakieś towarowe. No jest ich sporo w każdym razie. I zostaną zostawione na pamiątkę oczywiście. No i w weekend jedziemy kopać dalej. No, najprawdopodobniej plomby towarowe między XIX a XX wiekiem. Coś koło tego. Fajne znajdźki, nie powiem, sporo tego. Ciekawy jestem, co tam jeszcze może wyjść. No będziemy kopać przez weekend. Kurde, w przyszłym tygodniu lipna zmiana, więc przez weekend by się zdało trochę pokopać. Jakby ktoś się znał na tych plombach trochę i mógłby zlokalizować dokładniej w datach, do czego służyły. Mogą być to towarowe, mogą być kolejowe. Trudno powiedzieć, bo Google to sobie mówi, jak sobie chce. Raz mówi tak, raz mówi tak. No w każdym razie trochę ich było. Także przez weekend trochę przeoramy tam jeszcze. Poszukamy, zobaczymy, może coś fajnego wyjdzie. No i tak. Kula muszkietowa wyszła, najprawdopodobniej. Też fajna znajdźka. Jeszcze nie miałem, więc będę miał. No to jest wisiorek, ale no, nie idzie nic z niego odczytać, ani go wyczyścić. Chyba z miedzi jest, miedziany. No ale jest no dramat, no nie ma jak go wyczyścić. No i 2,5 pół centa holenderskiego. Kolejna moneta, której jeszcze nie miałem. Kurde, jak ona tu idzie. Słabo będzie ją tu widać na pewno. No ale to jest na pewno 2,5 centa holenderskiego, bo już ją zlokalizowałem. Także udało się trochę nazbierać nowych rzeczy, których nie miałem. No te plomby to mnie tak zszokowały, jak zaczęły wychodzić, że tym bardziej, że ich wcześniej nie było na tym polu, kopałem tam już dwa razy. No i oczywiście plus ten Jezusek, który okazał się do połączenia z tym krzyżem, który znalazłem wcześniej. A to już nagram, mówię, osobny materiał. Także subskrybujemy, lajkujemy, komentujemy. Może ktoś się zna na tych plombach, ktoś o nich powie więcej. Ewentualnie mogę podesłać zdjęcia. Pozdrawiam. I do zobaczenia najprawdopodobniej jutro na live.